Jeśli Powstanie Smoków to dla Was za mało, to słuchajcie, już niebawem dostaniemy kolejny serial ze świata Ninjago i będzie on oczywiście kanoniczny i tego to nawet ja się nie spodziewałem. A więc zacznijmy od tego, jak doszło do tego wycieku, bo to jest strasznie śmieszna historia. TommY, którego pewnie większość z Was zna, a jeśli nie, to link do jego kanału znajdziecie w opisie, zlikował na początku tego tygodnia nowy serial LEGO Ninjago o tytule Potworność. O tym, czym ten serial będzie tak właściwie i dlaczego ma właśnie taki tytuł, podyskutujemy już za chwilę. Natomiast szybko ta wieść rozeszła się po internecie i twórca Ninjago, Kevin Berg, chyba nie do końca zdawał sobie sprawę z tego, że doszło do wycieków i chcąc nie chcąc potwierdził, że on oraz Docquiet brali jakiś tam udział w tworzeniu tego serialu. No więc tak, <laughs> mamy potwierdzenie, że będzie nowa seria. TommY strollował twórców. <laughs> Podziwiam. Informacje, do których dotarł również TommY, to dwa zestawy właśnie z tej nowej serii. Pierwszym z nich ma być ogromny smok strażnik z minifigurką Mistrza Wu, a drugi będzie to mech ognistego rycerza walczący z morskim potworem. Tutaj dwie figurki, czyli Kai i Rybak. Zestawy te według mnie wskazują na to, że ta nowa seria raczej nie będzie powiązana z powstaniem smoków, a przynajmniej nie tak, jak moglibyśmy sobie to wyobrażać. Stawiałbym tutaj raczej na jakąś krótką historię przedstawiającą być może wydarzenia pomiędzy sezonami właśnie powstania smoków, albo to, co wydaje mi się najbardziej prawdopodobne, to wydarzenia z początków fuzji. Tak to wygląda. Mamy tutaj w końcu Kaja, który prawdopodobnie będzie ratował tego rybaka przed morskim potworem, więc to faktycznie wygląda jak coś, co mogłoby zdarzyć się zaraz po wybuchu fuzji. No jest też nazwa tej serii, czyli Potworność, no to ewidentnie skupia się na potworach, a potworów w Ninjago pojawiło się właśnie dużo po fuzji. Zestawy mają trafić do sprzedaży w czerwcu, więc podejrzewam, że serial też będzie gdzieś w okolicach wakacji. No i w tym miejscu chcę serdecznie podziękować Tomiemu i odsyłam Was koniecznie do sprawdzenia jego kanału, bo wyciągnął w tym tygodniu dla nas naprawdę genialne newsy. Nie spodziewałem się takiego serialu, choć oczywiście to może być naprawdę krótka seria, może się składać przykładowo z 3 czy 5 odcinków, podobnie jak Mechy Żywiołów. Niemniej to pokazuje tylko potęgę nowego Ninjago. Nowe sezony, komiksy, nadchodzący film kinowy, a nawet dodatkowe poboczne seriale. Coś pięknego. A co wy o tym sądzicie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. A teraz chwila dla sponsora dzisiejszego odcinka i konkurs. Nowy magazyn LEGO Ninjago już dostępny za 22 zł i 99 groszy i mam dla Was konkurs. Do wygrania właśnie ten magazyn. Wystarczy napisać w komentarzu, jaki jest Wasz ulubiony serial poza Ninjago. Wyniki 1 lutego w formie filmu na moim kanale. To już wszystko na dziś. Do zobaczenia.